Proszę Państwa, trzeci, ostatni debiut. Reprezentuje, spółka reprezentuje rynek New Connect. To jest Skoczkowska Fabryka Kapeluszy POLKAP S A. Zapraszam na scenę przewodniczącego Rady Nadzorczej Skoczkowskiej Fabryki Kapeluszy POLKAP S A, pana Sławomira Jarosza. Wspomnę tylko, że pan Sławomir Jarosz jest również przewodniczący Rady Nadzorczej pierwszego debiutanta. Proszę Państwa, Skoczkowska Fabryka Kapeluszy, sześćdziesiąty piąty debiut w tym roku na rynku New Connect. Jak sama nazwa wskazuje, spółka produkuje kapelusze, ale proszę Państwa, te kapelusze wędrują w świat. Są bardzo popularne, przede wszystkim w Izraelu i w innych zakątkach świata. Mają również odbiorców w Polsce, ale tu jest troszeczkę mniejsza tradycja i kultura noszenia kapeluszy. Myślę, że o spółce i o wyzwaniach stojących przed spółką powie nam pan prezes. Zapraszam.
Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałbym bardzo podziękować zarządowi Giełdy Papierów Wartościowych, że umożliwił nam debiut w tak uroczystym dniu. Dziękuję wszystkim osobom zaangażowanym w proces przygotowania do dzisiejszego debiutu. Szczególnie dziękuję autoryzowanemu doradcy firmie E C A Auxilium oraz firmie A B S Investment, która była inicjatorem całego procesu. W sposób szczególny dziękuję akcjonariuszom, którzy zaufali firmie i powierzyli jej swoje pieniądze, obejmując akcje nowej emisji. POLKAP to długoletnia tradycja. Od osiemdziesięciu ośmiu lat produkuje nieprzerwanie. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku przy użyciu unikalnej technologii produkuje kapelusze z filcu włosowego i z filcu wełnianego. Każdy produkt, który opuszcza fabrykę, jest rękodziełem. Sprzedaż. Firma działa na bardzo niszowym rynku, który w mocny sposób jest odporny na kryzys gospodarczy. Sprzedaż realizowana jest głównie na rynki zagraniczne. Eksport stanowi siedemdziesiąt pięć procent. Główne rynki zbytu to Niemcy, Austria w Europie, Ameryka Południowa, Stany Zjednoczone i bardzo wymagający, wspomniany tu już przez panią prezes, rynek w Izraelu. Oprócz tego firma sprzedaje półprodukty do, na, do Azji, Australii i Japonii.
Wyniki firmy są bardzo dobre. Przychody w tamtym roku wyniosły około dwunastu milionów złotych, a zysk netto milion dwieście. W tym półroczu firma wypracowała, w pierwszym półroczu dwa tysiące dwunastego roku firma wypracowała już milion pięćset tysięcy zysku. Sytuacja finansowa jest dobra. Firma posiada kapitały własne, które wynoszą prawie osiemnaście milionów. Pracuje na własnym parku maszynowym i własnych maszynach o wartości około piętnastu milionów. Mam nadzieję i głębokie przekonanie, że firma dostarczy akcjonariuszom wiele satysfakcji i będzie się dynamicznie rozwijać. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy firmie zaufali i sprawili, że mogliśmy dzisiaj przeżywać historyczny moment, czyli debiut na innowacyjnym rynku. Dziękuję bardzo za uwagę.